Psi Patrol, leśna opowieść. Pewnej letniej, rozgwieżdżonej nocy pieski biwakowały w lesie. Przy ognisku wujek Otis zaczął opowiadać straszną historię. Dawno temu podczas każdej pełni księżyca wył przerażający pieskołak. Pieski aż podskoczyły ze strachu. Pianka Rockiego poszybowała w powietrze i wylądowała na jego nosie. Gdy piesek pobiegł umyć się w jeziorze, wujek opowiadał dalej. Legenda głosi, że jeśli jakiś szczeniak będzie stał w wodzie, w której odbija się księżyc w pełni, zamieni się w pieskołaka. O nie, zawołał Rubble. Rocky!
Tuki Mariusza.
Gdy pieski ułożyły się na materacach i szykowały się do snu, Rocky nadal myślał o tej strasznej opowieści. Nie martw się, to tylko bajka, zapewnił go Ryder. Nic ci się nie stanie. Dzięki, Ryder. Zielone znaczy idę spać, powiedział Rocky. Piesek zasnął, ale wkrótce obudziło go jakieś wycie. Chce mi się pić, powiedział i popędził do jeziora. Gdy wziął spory łyk wody, zobaczył swoje odbicie. <gasps> Zamieniłem się w pieskołaka, zawołał, po czym z jego piersi wydobył się skowyt. Uuu. Co mam teraz zrobić? Rocky przypomniał sobie, co powiedział wujek Otis. Pieskołak mógł odzyskać dawną postać, jeśli powącha słonecznik. Muszę dostać się do Doliny Słoneczników, postanowił piesek. Rocky pędził górską ścieżką, gdy drogę przeciął mu skunks. Ui! Zapiszczało przerażone zwierzę. Poczekaj, nie bój się, zawołał Rocky i pobiegł za nim. Skunks pognał na klif, z którego Francuz i kapitan Turbot podziwiali nocne niebo. Zwierzak wskoczył na głowę kapitana i zwinął się w kłębek. Zejdź ze mnie, zawołał Turbot. Gdy bracia próbowali pozbyć się skunksa, nagle ujrzeli cień Rockiego. Pieskołak! Krzyknęli i zaczęli uciekać. Nagle spadli z klifu prosto na górską półkę. Utknęliśmy, stwierdził Francuz. Musimy wezwać psi patrol. Ryder i pozostałe pieski spali w obozowisku, gdy wtem zadzwonił telefon. Ryder, potrzebujemy waszej pomocy. Pieskołak zagonił nas prosto na skalną półkę. Bez obaw, nie ma problemu, którego nie rozwiążemy, zawołał Ryder.
Chłopiec wezwał pieski do patrolowca. A gdzie jest Rocky? Spytał Chase. Jego komunikator wskazuje, że na materacu, powiedział Ryder. Mam nadzieję, że nie dopadł go pieskołak, wystraszył się Rubble. Nie sądzę, ale Rocky z pewnością zaginął, uznał Ryder. Musimy pomóc Turbotom zejść z klifu, mówił dalej Ryder. Sky, wskocz do helikoptera i poszukaj Rockiego, a ty, Marshall, zabierz swoją drabinę. Bracia Turbot zejdą po niej z klifu. Pozostałe pieski niech przeszukują obozowisko. Może wpadną na trop prowadzący do Rockiego. Tymczasem po górskich ścieżkach Rocky pędził mega szybko, jak na pieskołaka przystało. Chciałbym, żeby przyjaciele zobaczyli, jaki jestem prędki, powiedział, ale pewnie bym ich wystraszył. Nagle piesek dostrzegł w oddali Dolinę Słoneczników. Nareszcie ucieszył się. Marshall i Ryder przyjechali, by pomóc Turbotom. Hurra, niech żyje psi patrol, zawołał na ich widok ucieszony François. Bracia zeszli z klifu po drabinie Marshalla. Kapitan Turbot ciągle miał na głowie skunksa. <laughs> Ładna czapka, zachichotał Ryder, gdy obaj wielbiciele nocnego nieba stali już bezpiecznie na ziemi. Ryder zadzwonił do piesków. Ani śladu Rockiego, zameldowała z helikoptera Sky. Znaleźliśmy wielkie odciski łap przy potoku, powiedział Zuma. Tak duże, że mogłyby należeć do pieskołaka, dodał Rubble. Trop prowadzi w tamtą stronę, prosto do Doliny Słoneczników, zawołał Chase. Tymczasem Rocky dotarł do starego skrzyżowania. Potrafię skakać naprawdę daleko, powiedział. Założę się, że jeden skok wystarczy, bym pokonał to skrzyżowanie. Gdy Rocky wykonywał swój długi skok, drogą przejeżdżała właśnie pani Marjorie. Nagle straciła panowanie nad pojazdem i zjechała w stronę skał. Czy to przeze mnie? Zaskowyczał Rocky. Muszę wezwać pomoc. Pani Marjorie wysz- wyszła z wozu i westchnęła. Wybacz, Majnaradzie, powiedziała do swojego ulubieńca Szopa, ale wystraszyło mnie to dziwne stworzenie. Chyba jesteśmy w tarapatach. Pieski Ryder i Turbotowie byli w pobliżu, więc usłyszeli wycie Rockiego. Widzicie? Znaczy, słyszycie? Mówiłem, że to pieskołak, zawołał François. Musimy to sprawdzić, powiedział Ryder. W tej samej chwili zadzwonił jego telefon. Ryder, pieski, coś się wydarzyło na starym skrzyżowaniu, zawołał Sky.
Pani Marjorie opowiedziała psiemu patrolowi, co się stało, a wtedy on przeskoczył nad drogą i wydał z siebie skowyt. Ryder, tu są takie same ślady jak przy obozowisku, powiedział Chase. To wskazuje na pieskołaka, dodał Rubble. Trop prowadzi prosto do Doliny Słoneczników, stwierdził Ryder. Tam, gdzie pieskołak musi powąchać słonecznik, by zmienić się z powrotem w pieska, dodał wujek Otis. Ale skoro ślady pieskołaka pojawiły się przy kempingu, a Sky nie odnalazła Rockiego, zaczął mówić Chase. Pieskom aż dech zaparło. Nie chciałem w to wierzyć, ale Rocky mógł zamienić się w pieskołaka. Musimy jak najszybciej dostać się do Doliny Słoneczników, powiedział Ryder. Znam skrót, pójdę nim i poczekam na was. Dołączycie, gdy skończycie akcję tutaj, zaproponował wujek Otis. Gdy wujek dotarł na miejsce, wspiął się na wysokie drzewo, żeby mieć dobry widok. Chwilę później zobaczył Rockiego pędzącego między drzewami. Legenda mówiła prawdę. Wujek Otis aż podskoczył z wrażenia, przez co stracił równowagę i spadł z drzewa. Stoczył się ze wzgórza wprost do jaskini, do której wejście po chwili zatarasowały głazy. Nie martw się, wujku, wydostanę cię stamtąd, zawołał Rocky. Dzięki super sile pieskołaka przesunął kamienie i uwolnił wujka. Rocky, to ty! Ucieszył się wujek Otis i inne pieski, które właśnie dotarły na miejsce. Nie bójcie się mnie, poprosił Rocky. Dlaczego mielibyśmy się bać? Właśnie mnie uratowałeś, powiedział wujek. Ale ja wzbudzam strach u wszystkich, wyjaśnił Rocky. To powąchaj jeden ze słoneczników i znów będziesz sobą, zaproponował wujek. Naszym Rockim, dodał Rubble. Rocky powąchał kwiat i nagle poczuł się bardzo śpiący. Wtem Rocky się ocknął.
Manusia.
W obozowisku był niedźwiedź. Piesek zaskowyczał i przestraszony niedźwiedź uciekł, ale obudzili się pozostali obozowicze. Bez obaw, to tylko ja, pieskołak, powiedział Rocky. Hej, chyba śniło ci się coś ciekawego, zaśmiał się Ryder. Na pewno jednak wystraszyłeś niedźwiedzia, dodał wujek Otis i wszyscy się roześmiali. Czyli to był tylko sen. Więcej filmów znajdziecie na moim kanale. Zachęcam Was do subskrybowania. Dziękujemy za uwagę.